Woda jak obłoki głaz, jak czerń najczerniejsza i mleczny wrzask, jak szyby miłosne i rozpaczy krzyk, tak my sobie obcy chociaż jednej krwi, jak fakt na organach, jak anielski chór i szereg milczących stawiony pod mur, jak stół pełen jadła i jak ryżu garść, na tym samym świecie różny jest nasz świat.
Abonent chwilowo niedostępny. Wyślij mu bezpłatną wiadomość SMS o treści "Proszę o pilny kontakt". Wybierz 1. Zadzwonię do ciebie później. Wybierz 2. Odezwij. Wiadomość została wysłana. Do usłyszenia.
Co pozwala żyć i konać. Jestem tobą, każdą chwilą, wiekiem, dniem, w moich oczach. Obraz żyje twój jak sen, w moich myślach. Wciąż kołacze twoja myśl, jestem tobą. Jak kapłan bez wiernych, bez ofiary kat, jak heros bez tchórza, jak bez Abla Kain, jak żołnierz bez wroga, jak bez ucznia, mistrz bez siebie, znaczymy tak mało, tak.
Czekamy na program z Telewizją Narodową. Wysłałem wiadomość do doktora Sendeckiego o to, żeby oddzwonił. Podejrzewam, że jest zaangażowany w komentowanie swoich spraw. Spróbujemy się jeszcze raz połączyć z Telewizją Narodową. Łączymy się Warszawa z terenem, gdzie pracują polscy patrioci za granicą, w Niemczech, pod Holandią. Tutaj studio TVAG AG Artura Głowackiego. Połączmy się jeszcze raz z doktorem Sendeckim, Telewizja Narodowa. Numer telefonu 601 787 407. Łączy się Artur Głowacki.
Abonent chwilowo niedostępny. Wyślij mu bezpłatną wiadomość SMS o treści "Proszę o pilny kontakt". Wybierz 1. Zadzwonię. Wiadomość została wysłana. Do usłyszenia.
Odpowiednich zadośćuczynień za rzekome zbrodnie wojenne. W tej chwili możemy to wykorzystać jako prawdziwi patrioci, narodowcy i słowianofile i tak dalej, żeby po prostu dogadywać się z Federacją Rosyjską. Dlatego, że Federacja Rosyjska została potraktowana i Putin jako ten, który mówi nieprawdę o tym, co się wydarzyło w II wojnie światowej i cytuję, nie doceniono wysiłku amerykańskiego i brytyjskiego w zwycięstwie nad hitlerowcami.
Oj, oj, oj. Znaczy, żeby było zwycięstwo nad hitlerowcami, to trzeba było najpierw rozpętać II wojnę światową. Trzeba było zrobić vacuum, trzeba było Hitlera nakarmić czeskim uzbrojeniem.
Brawo! A szukać tego wszystkiego na Wall Street. Oczywiście, że tak.
Tak jest, tak, tak, tak.
Oczywiście, że tak.
Wkład w zwycięstwo nad Hitlerem, czyli bo żeby było zwycięstwo, musiała być wojna, a żeby była wojna, trzeba było ją wywołać. Najpierw trzeba było Hitlera pchnąć do zbrodni, pchnąć do Czechosłowacji, dać mu łożyska, żeby miał czym zaatakować Polskę.
Dokładnie.
Dziękujemy Tobie, Macieju, że dowiedzieliśmy się właśnie od Macieja, właśnie w Telewizji Narodowej dowiedzieliśmy się, na jakich łożyskach potoczyły się armie. Te armie, o których Broniewski pisał, dudnią drogi. No właśnie, o te drogi dudniły, proszę Państwa, ponieważ jechały na amerykańskich łożyskach.
Abonent chwilowo niedostępny.
Gdyby statek z amerykańskimi łożyskami nie dopłynął do Hamburga, to Hitler by na Polskę nie zaatakował.
Wyślij mu bezpłatną wiadomość SMS o treści proszę o pilny kontakt. Wiadomość została wysłana. Do usłyszenia.
Także trzeba o tym powiedzieć, trzeba o tym mówić.
To prawda, to prawda.
Maciej Poręba o tym mówi w Telewizji Narodowej. My, narodowcy, grzecznie Macieja słuchamy. Przypomnijmy, że inny wybitny analityk, Sebastian Pitoń, też zwrócił uwagę na to, że Wall Street brało udział w wywołaniu II wojny światowej. Mamy nadzieję, że służby rosyjskie i przyjaciele nasi Słowianie z Białorusi, na przykład również z Serbii, podchwycą te tematy i Ruszy lawina medialna, która odsłoni rolę waspów, tych zbrodniarzy, za wszystkie zbrodnie Związku Radzieckiego. I za wszystkie zbrodnie Adolfa Hitlera odpowiadają ci, którzy zarówno i Związek Radziecki wykreowali, i Hitlera wykreowali. A kto to był? A zapytajcie się Macieja Poręby i zapytajcie się Sebastiana Pitonia. Jest z nami wojskowy polski, który o tych sprawach musi milczeć, ale dziękuję panu, kolego kapitanie.
Nie do końca, nie do końca milczeć.
I niech pan cicho siedzi, niech pan handluje, niech pan robi kampanię wyborczą, niech pan kandyduje na prezydenta, a my od tego jesteśmy, żeby my, narodowcy polscy od tego jesteśmy, żeby narodowi otworzyć oczy podczas tej kampanii wyborczej. Co to się wyprawiało 21?
Dobrze, jeszcze jedna rzecz. Jeszcze jedna rzecz też bardzo ciekawa.
Maciej Poręba mówi z Petersburga. Maciej Poręba z Petersburga.
Z zeszłego tygodnia. Mogę?
Mów, Macieju.
Przyjechał, uwaga, premier rządu Bawarii na spotkanie z najwyższymi przedstawicielami władz federalnych Rosji, w tym z Władimirem Putinem, ponieważ bawarskie firmy mają połowę udziałów niemieckich firm w Rosji. I przywiózł posłanie od pani kanclerz Merkel. Zobaczcie, jak działa niemiecka dyplomacja. To jest taki przykład. Kolejny przykład jest taki, że ambasador Chin wczoraj po rosyjsku powiedział, że w momencie, kiedy, a to się zdarzy niebawem, dojdzie do wyizolowania wirusa odpowiedzialnego za w tej chwili tą klęskę, która jest w Chinach, to znaczy tą ogromną ilość umarłych, wiesz o co chodzi, to jest tam, jak się ten wirus nazywa, to ty pamiętasz.
Koronawirus.
Korea wirus, to wytłumaczysz w kolejkach. Proszę Państwa, Rosjanie dostaną próbki, żeby wspólnie z Chińczykami opracowywać szczepionkę przeciwko temu
Koronawirus.
Dziękuję, dziękuję, Gienek.
wirusowi.
Możesz schować.
I teraz, proszę Państwa, to było powiedziane po rosyjsku.
Dziękuję.
Rosjanie wczoraj ewakuowali swoich ludzi z tych terenów. Zresztą nikt nie był zarażony. To znaczy te 170 kilka osób, które tam się znajdowały, nikt nie był zarażony. Przesadza się w Europie specjalnie, jest nagonka na Chiny. To będą ogromne straty ekonomiczne na świecie. To jest prawdopodobnie preludium prawdopodobnie kryzysu światowego. Nie można tego wykluczyć. W każdym bądź razie chiński bank wleje, żeby ratować juana, żeby nie było zbytniej inflacji, 172 miliardy dolarów. Bo giełda, prawda, ma problemy, turystyka w Rosji ma problemy. No zaczynają się poważne problemy, wstrzymuje się, prawda, współpracę i tak dalej. Chińczycy pozamykali.